Z Ewangelii według świętego Jana. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Właściwie te słowa są nam tak dobrze znane, tak wiele razy je słyszeliśmy, że być może straciliśmy wyczucie tego, jak bardzo są paradoksalne. Bo co powinno gładzić grzechy świata? Potwór, yy, jakaś ogromna yy, siła, która wszystko na swojej drodze niszczy, huragan, wielka burza, albo yy, nie wiem, zwierzę, które jest silniejsze i cięższe od wszystkich innych. No walec po prostu powinien gładzić grzechy. Tymczasem święty Jan mówi o baranku. O baranku, który będzie gładził grzechy. Baranku jako zwierzęciu, które nie tylko nie jest mięsożerne, nie tylko nie jest agresywne, ale jest chyba w naszym takim powszechnym wyobrażeniu najłagodniejszym, najdelikatniejszym ze wszystkich zwierząt. I oto Jezus Chrystus porównuje się do, do takiego łagodnego, delikatnego baranka z siłą, która potrafi zgładzić cały grzech świata. To jest niesamowite, że ta siła tkwi w delikatności, ta siła tkwi w bezsile, w słabości, ta siła tkwi w tym, co po ludzku najsłabsze, najmniejsze. I dokładnie te słowa wymawiamy przed Komunią Świętą, która jest najbardziej wstrząsającym wydarzeniem naszego życia, wydarzeniem, które zmienia wszystko w naszej duszy. Oto ja swoje serce zamieniam na serce Boga, swoją duszę wypełniam Bogiem w Komunii Świętej. Baranek Boży, najdelikatniejszy, zgładził grzechy, a Komunia Święta, najmniejszy okruch chleba, sprawia, że moje życie staje się życiem Boga. Oto jak wielka siła tkwi w tym, co malutkie, drobne, delikatne, kruche, w Bogu po prostu. Do zobaczenia jutro.